Cześć pierniki! W zeszłym tygodniu wrzuciłem długi, analityczny odcinek pełen danych i historii, dlatego dziś pozwolę sobie na bardziej osobisty materiał typu freestyle, co dla mnie oznacza, że napisałem go z głowy, bez źródeł, poza tymi, które mam oczywiście w głowie, i nie poprawiałem go jakoś zbytnio, przez co składnia, yy, myślę, że bardziej przypomina to, jak wypowiadam się na co dzień, lub raczej to, jak myślę. W każdym razie, jak to możliwe, że książka, której nie przeczytałem, miała na mnie tak wielki wpływ? Żeby to zrozumieć, na pewno przyda się przynajmniej odrobina kontekstu. Książki. Książki są istotnym elementem mojego życia. Mam wrażenie, że z każdą nową lepiej rozumiem otaczający mnie świat albo ludzi i ich zachowania oraz emocje. Książki. Polecam. Niestety pamięć bywa zwodnicza, zwłaszcza moja. Jeżeli twoja też swoją drogą, to pod koniec filmu podam wam naprawdę świetny sposób, świetny specyfik, takie zioło, które odkryłem i naprawdę mega działa. W każdym razie co roku robię sobie folder i zapisuję tam wszystkie przeczytane książki. To jest bardzo przydatne, zwłaszcza jeżeli na przykład nie wszystkie masz w fizycznej formie, tak? Tylko na przykład słuchasz audiobooków albo po prostu, no nie wiem, ktoś pożyczył ci książkę i po czasie zwyczajnie możesz o niej nie pamiętać. I nawet nie chodzi o to, że nie będziesz w ogóle pamiętać treści, ale że zapomnisz o istnieniu książki lub jej tytułu. Mi się tak czasami zdarza i po prostu nie jestem pewien, czy czytałem książkę, czy tylko opis i recenzję. I wtedy sprawdzam sobie w folderze. Widzę rok, widzę, co czytałem przed i po i już kontekstowo mózg to wyłapuje, o czym była książka, no i tak jakby wiecie, otwierają się takie wro- wrota, nie? I to jest trochę tak jak z fotografią albo z krótkim filmem, który pozwala wam przywołać też inne wspomnienia albo szczegóły dookoła tej sytuacji. Zacząłem robić foldery w dwa tysiące szesnastym roku, potem przez dwa lata miałem przerwę, ale myślę, że na podstawie biblioteczki swojej potra- będę potrafił ją odtworzyć. No i robię je od dwa tysiące dziewiętnastego do dzisiaj, także nie jest tego dużo, jest to parę lat, ale jednak pomaga. Foldery. Polecam. Nie jestem natomiast fanem chwalenia się tym, kto ile książek przeczytał, ponieważ nie chciałbym z tego zrobić jakiejś takiej konkurencji i nie polecam myślenia w stylu muszę przeczytać konkretną ilość książek w roku, nie wiem, jedną tygodniowo albo po prostu jak najwięcej. Wie, wiecie, książka książce nierówna i czasem lepiej dobrze poszukać niż rzucać się pochopnie. Poza tym myślę, że wtedy możemy podświadomie nie sięgać po tytuły dłuższe, typu nie wiem, pięćset stron, których raczej na pewno nie przeczytamy w tydzień, choć oczywiście zależy kto jak szybko czyta i ile czasu można na to poświęcić. Są książki, nad którymi można spędzić spokojnie pół roku, wiecie, kontemplując ich skomplikowany sens, a są takie, którym ludzie poświęcili całe życie.
I w kwestii takich postanowień to polecam raczej kryterium czasowe, na przykład jedna godzina dziennie w tygodniu i dwie godziny w weekend. Hmm, kryteria czasowe. Polecam. A jeżeli ktoś chce prosty sposób na poprawienie tempa czytania, to wypróbujcie tak zwany pointer. Nie wiem, gdzie on leży, będę musiał go znaleźć. Stop. Pointer. Widzicie, tę technikę pokazano mi na kursie szybkiego czytania. Stworzenie go to jest pałeczka, czy to wymaga od was markera i pałeczki do sushi. Bierzecie go i wodzicie wzrokiem po kartce, ponieważ to działa naprawdę o wiele szybciej niż po prostu wodzenie za oczami. I bardzo polecam. Pointer działa świetnie. Kiedy byłem w gimnazjum, zwykle siedziałem na ostatniej ławce albo yy, od ściany, albo od okna. I to nie ma nic wspólnego z tym, że zainteresowałem się filozofią. Zacząłem czytać między innymi, a jakże, Fryderyka Nietzschego, Tak rzecze Zaratustra, Ecce Homo, Wola Mocy, Woli Mocy nie skończyłem. Yy, I pytanie, czy szesnastoletni Masny rozumiał dziewiętnastowiecznego niemieckiego filozofa? Hmm. dwudziestoośmioletni Rafał powie wam, że pewnie nie do końca. Ale to, co jest pewne, to to, że te lektury były dla mnie niezwykle intrygujące i emocjonujące. Myślę, że znaczy te książki nie szły mi szybko, ale jakby czytałem ich trochę i przerobiłem trochę filozofii. Zwłaszcza, że miałem koleżankę w klasie, która również się tym interesowała. I pamiętam, że szóstego grudnia dwa tysiące siódmego albo ósmego dostałem od niej na Mikołajki książkę Bycie i czas Martina Heideggera. Ucieszyłem się i nieświadomy tego, jaką książkę mam w plecaku, wróciłem do domu. Pierwszym sygnałem, że to może nie być zwykła lektura, była twarz mojej mamy, gdy pokazałem jej swój prezent. Nie wyglądała na zachwyconą. Kolejną rzeczą, jaką pamiętam, była głośna dyskusja moich rodziców na temat tego, czy powinienem czytać Heideggera, który, jak się okazuje, był nie tylko filozofem, ale też nazistą. I tu ważny szczegół. Nie chodzi o to, że on wyznawał tę ideologię i był jakimś nazistowskim filozofem. W żadnym wypadku. On zajmował się, wiecie, esencją bytu i tam nie było raczej miejsca na takie bzdurki jak plan Hitlera. No ale należał do N S D A P niestety i to nigdy nie wyglądał dobrze w C V. W każdym razie moja mama podkreślała właśnie ten niechlubny epizod w jego życiorysie, argumentując, że powinni jeszcze poczekać przed wręczeniem mi tej książki. Ale ostatecznie mój tata przekonał ją, że zabranianie mi tego pewnie odniesie odwrotny skutek, co uważam za mądre wyjście. Nie zabranianie. Polecam. Mój tata wziął nawet parę kolorów zakreślacza i zaznaczył fragmenty odnoszące się do konkretnych zagadnień tak, żeby łatwiej mi się czytało. No ale niestety nie łatwo na pewno. Nie będę wam oczywiście streszczał książki, zwłaszcza że jak już wiemy jej nie przeczytałem, ale na początku autor musi wprowadzić do języka trochę słów i pojęć, których w nim po prostu nie ma, bo po prostu nie istnieją słowa, które mają określić to, o co chodzi Heideggerowi, takie jak takie coś jak bycie w czasie, bycie ku śmierci. I zdarza się, że na podstawie tych pojęć powstają jeszcze konkretne pojęcia. I gdy zrozumiesz te wszystkie słowa, których on używa, to dopiero wtedy możesz zabrać się za faktyczną treść.
Mniej więcej w tym momencie moja nastoletnia głowa po prostu wybuchła. Pierwszy raz w życiu czułem coś takiego, że czytam słowa, zdania i rozumiem, o co w nich chodzi, ale gdy układam sobie to wszystko w głowie, to się po prostu rozpada. Co ciekawe, zrozumiałem, że gdyby ta sytuacja miała miejsce parę lat później, to to wszystko zadziałałoby trochę inaczej, ponieważ wszedłbym na YouTube, obejrzałbym jakiś film, gdzie ktoś omawia Heideggera i być może jakby udawałbym przed samym sobą, że to rozumiem. Ale no mogłem też w sumie zapytać rodziców, no ale pewnie byli zajęci. W każdym razie, mimo że porzuciłem tę lekturę, to zostawiła we mnie niewiarygodną myśl. Zrozumiałem, że muszę w życiu jeszcze bardzo, bardzo dużo się nauczyć, żeby móc swobodnie czytać takie książki. I w ten sposób Bycie i czas Heideggera stało się dla mnie symbolem drogi do wiedzy. To bardzo przydało mi się na przykład, kiedy rzuciłem studia, ponieważ brak przymusu nigdy nie oznaczał dla mnie, że mam przestać się rozwijać. I myślę, że możemy się zgodzić, że książki są do tego najlepszym jednak narzędziem. I powiem wam, że mam cały czas tą książkę, co nie? I spoglądam sobie czasami na nią na półce i przypominam, że naprawdę dużo jeszcze przede mną. I to jest dla mnie cudowne, ponieważ ta ambicja we mnie nie słabnie i nie chodzi nawet o tą konkretną książkę, ale to jest właśnie dla mnie świetny symbol. I teraz pamięć, moi drodzy. Jak zapamiętywać rzeczy? Jakiś czas temu pojechałem na kajaki i yy, chciałem wiedzieć, co dobrze działa na kaca. No wiecie, na kajakach to się zdarza, że można go mieć. I wyobraźcie sobie, że e, trzy specyfiki. Acerola, korzeń imbiru i miłorząb japoński. I w ciągu tych kajaków dosłownie brałem te trzy specyfiki, żeby nie mieć kaca i miałem dwa razy taką rzecz, że wiecie, wylatuje wam słowo z głowy i okej, przypomniało mi się. I w ciągu trzech dni miałem tak dwa razy i myślę, kurde, coś jest nie tak. Coś robię inaczej w życiu. No i acerola to jest tylko witamina C, e, korzeń imbiru, no to korzeń imbiru, ale okazało się, jak zacząłem czytać, że miłorząb japoński jest lekiem, który się daje staruszkom na demencję, ale działa też świetnie, jak się nie jest staruszkiem. Więc polecam wam, kupcie sobie, to jest, jakby nie będę wam mówił żadnej konkretnej firmy, ale miłorząb japoński ja e, biorę regularnie. Oczywiście robię sobie robię przerwy, żeby mój organizm się od tego nie uzależnił, ale tak. Czytajcie książki, e, trudne książki też, e, może zrobiły dla was coś tak dobrego jak dla mnie. Subskrybujcie kanał, dzięki i do zobaczenia. E, trzy albo dwa fajne filmy będą jeszcze przed końcem roku. Do zobaczenia, cześć.